Ja bym, chę- ja bym chętnie pokazał tych bezdomnych w Rosji, ale no nie widziałem. Na Białorusi też nie widziałem bezdomnych. Tam system na to nie pozwala. Albo idziesz do pracy, albo, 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 albo masz przejebane. Rozumiesz? No musisz pracować. Nie możesz sobie być bezdomnym, bo tam żaden socjal nie zapłaci.
Socjale, no.
Nie dostaniesz żadnego, żadnych pieniędzy, ani żadnego mieszkania za to, że sobie siedzisz na ulicy i, i będziesz po prostu żebrał pieniądze. Jeżeli jesteś młodym, zdrowym mężczyzną, to idziesz do pracy. Tak to działa. Nie wiem, jak sobie kiedyś chodziłem po Warszawie w lato, siedzi tam koleś na barierce, zbiera na piwo. Chłopie, wiesz, dwadzieścia pięć lat chłop. No idziesz do roboty, człowieku, a to nie k***a, siedzisz i tu żebrzesz pieniądze, tak? No taka jest prawda, jeżeli masz... Ja rozumiem, że można być chorym, można być chorym psychicznie, albo można być chorym, że nie wiem, nie mieć rąk. To możesz nie pójść do pracy. Ale jeżeli jesteś młodym, zdrowym mężczyzną w wieku dwudziestu paru lat i ty masz dwie ręce i dwie nogi, <laughs> to chłopie, dlaczego ty nie, nie pracujesz, tylko będziesz, wiesz, siedział na ulicy na przykład i, i od kogoś brał pieniądze? No bo ja tego nie rozumiem.
Odpowiedziałbym ci, ale też tego nie rozumiem.
Ja też tego nie rozumiem.
A mnie to nawet trochę w...
Nie, no tak, <laughs> ale tak, no.
<laughs>